Ekspert od nocy ciemnej, jakim jest święty Jan od Krzyża, to jak już powiedzieliśmy sobie we wcześniejszym odcinku, to znawca doświadczenia ciemności przede wszystkim poprzez własne koleje życia. On przeżył, zrozumiał i przekazał swoją wiedzę na piśmie, stając się przez to dla wielu ludzi serdecznym przyjacielem w ciemnościach i skutecznym przewodnikiem w kierunku światła. Jak wyglądała ziemska wędrówka świętego i jakich trudności w postaci nocy doświadczył w swoim niedługim, bo tylko czterdziestodziewięcioletnim życiu, zobaczymy teraz w szczegółach. Jan de Yepes urodził się w tysiąc pięćset czterdziestym drugim roku w Fontiveros w Hiszpanii w rodzinie bardzo ubogich tkaczy Gonzala de Yepes i Cataliny Alvarez. Był trzecim i ostatnim synem po Franciszku i Ludwiku. Ojciec Jana, Gonzalo, pochodzący z zacnego rodu, dla miłości zrezygnował z dostatniego życia i poślubił ubogą tkaczkę Katalinę. Wobec takiej decyzji rodzina się go wyparła i wydziedziczyła człowieka, który poszedł za porywem prawdziwej miłości. Święty Jan jednak szybko stracił swojego ojca, a potem jeszcze jednego z braci, Ludwika. A zatem dzieciństwo świętego było pozbawione ojca, ale pamięć o tak szlachetnym mężczyźnie, który potrafił kochać do końca i wszystko postawił na miłość, pewnie dzięki wspomnieniom matki, wyryła w Janie ideał miłości, który potrafił być silniejszy niż śmierć.
Ten ideał Boga, który jest Ojcem i który kocha do końca, z pewnością łatwiej było przyjąć Janowi właśnie patrząc na swojego tatę, odważnego męża i dzielnego ojca. Co działo się dalej z Janem i jego rodziną? Otóż w skrajnie ubogich warunkach święty był wychowywany wraz z drugim bratem tylko przez matkę, która za chlebem przeniosła się wraz z synami do kupieckiego miasta Medina del Campo. Jan w międzyczasie przeżył razem z rodziną jeszcze tragedię swojego brata. Otóż stracił on wszystkie, to znaczy ośmioro dzieci, a mimo tej osobistej tragedii zachował nadzieję. A zatem dzieciństwo Jana ze względu na brak ojca i potrzebnych środków materialnych było bardzo trudne, ale jednocześnie nauczyło go niezwykłej samodzielności i konkretnego spojrzenia na świat. Ten etap był już sporym doświadczeniem pracy nad sobą oraz uczeniem się umiejętności przyjmowania trudnych okoliczności życia z pełnym zaufaniem do Boga. I to były już konkretne przejawy nocy. Oczywiście nie do końca świadomie przeżywanej jako doświadczenie duchowe, bo trudno wymagać dojrzałości teologicznej od dziecka. Ale intuicyjnie, dzięki wierze dziecka, to był dobry czas pięknie przeżyty. I tak w latach młodzieńczych Jan był jednocześnie studentem, pielęgniarzem chorych i kwestarzem. Pracując właśnie pośród chorych i pochylając się nad ich cuchnącymi ranami, nigdy święty nie tracił entuzjazmu. Starał się być człowiekiem wobec człowieka, współczującym wobec cierpiącego. To kolejna lekcja zderzenia się ze światem cierpienia, odrzucenia i ludzkiej biedy. Konkretnego doświadczenia nocy. W wieku dwudziestu jeden lat Jan wstąpił do nowicjatu karmelitów właśnie w Medina del Campo. Pociągało go życie kontemplacyjne i maryjny charakter zakonu. Po roku złożył śluby i rozpoczął czteroletnie studia w Salamance. W tysiąc pięćset sześćdziesiątym siódmym roku wrócił do Mediny, by dla swojej rodziny odprawić mszę prymicyjną. Wtedy to właśnie nastąpiło pierwsze, a zarazem kluczowe spotkanie z Teresą od Jezusa. A mianowicie podczas rozmowy Jan zwierzył się matce Karmelu zreformowanego ze swojego zamiaru porzucenia złagodzonych życiowo karmelitów i przejścia do surowszych kartuzów.
Co ciekawe, entuzjazmem Teresy Jan szybko dał się przekonać do pozostania w zakonie karmelitańskim i rozpoczęcia reformy gałęzi męskiej. W rok po tym wydarzeniu, bo już w tysiąc pięćset sześćdziesiątym ósmym rozpoczął wraz z dwoma współbraćmi odnowione życie Karmelu w Duruelo. Od tysiąc pięćset siedemdziesiątego drugiego roku przez pięć lat był spowiednikiem karmelitanek klasztoru Wcielenia w Awili. I to właśnie w tym miejscu został pojmany, a potem uwięziony na dziewięć miesięcy w zakonnym karcerze w Toledo. Uważano go za buntownika i przez to traktowano wyjątkowo surowo. Cierpiał fizycznie, psychicznie, moralnie, a także w wyniku intensywnych doświadczeń mistycznych. I to właśnie tutaj, w tych nieludzkich warunkach, pośród ciemności nocy, dokonała się ostateczna przemiana świętego. W sierpniu tysiąc pięćset siedemdziesiątego ósmego roku opatrznościowo święty uciekł z zakonnego więzienia. Więcej o tym etapie będzie w kolejnym odcinku, w którym poruszymy tylko tę kluczową noc przemiany świętego. Idźmy zatem dalej. Po udanej ucieczce Jan został skierowany z dala od konfliktu, czyli z Kastylii na południe do Andaluzji. Tam mianowano go przełożonym klasztoru w El Calvario. Dalej święty założył klasztor w Baeza, a potem objął przełożeństwo klasztoru w Grenadzie i pomógł w fundacji nowego klasztoru karmelitanek bosych również w tym mieście. I to właśnie głównie ta przestrzeń geograficzna południowej Hiszpanii stała się gabinetem pisarskim. To tutaj w przeciągu dziewięciu lat święty napisał albo dokończył wszystkie swoje wielkie dzieła. Ostatni etap życia Jana to trudne doświadczenia związane z upokorzeniami i pozbawianiem go urzędów. Kolejny raz święty stał się niewygodny i traktowany jak buntownik, i to przez swoich. Wobec takiego biegu wydarzeń Jan był o krok od wyjazdu na misję do Meksyku. Jednakże wyniszczony chorobą zmarł czternastego grudnia tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w Ubeda, nie skończywszy nawet pięćdziesięciu lat. Tak wyglądało kolejne doświadczenie nocy. To już ostateczne doszlifowanie życiowego diamentu Jana.
Jak wyglądał Jan od Krzyża? Jakim był człowiekiem? Otóż był bardzo niski, niespełna metr pięćdziesiąt pięć centymetrów. Miał bladą cerę, której zawdzięczał przezwisko Niedojrzała dynia. Jako zakonnik charakteryzowała go niezwykła przejrzystość serca. Był spowiednikiem, który wzbudzał zaufanie, tak u osób świeckich, jak i duchownych. Po ojcowsku prowadził powierzone mu wspólnoty i osoby w czasie formacji zakonnej. Mówiło się o Janie, że był człowiekiem kontemplacji, rozmodlenia, ciszy, ascezy i regularnego życia. Niewątpliwie jego dzieła potwierdzają taki styl, który może się zdawać formą ucieczki od problemów dnia codziennego. Rzeczywistość jednak była zupełnie inna. Ten człowiek o niezbyt dobrym zdrowiu stanął na czele nowego zakonu. Zamieniając się w robotnika, uczestniczył bezpośrednio w budowie poszczególnych klasztorów. Troszczył się o formację zakonników, a przede wszystkim nowicjuszy, fundamentu rodzącego się zakonu. Przy tym dużo spowiadał. Był cenionym kierownikiem duchowym i dużo podróżował. Podobno w swoim życiu przebył około dwudziestu pięciu tysięcy kilometrów i to w większości pieszo lub na mule. A zatem modlitwa i czyn, działanie i kontemplacja, Bóg i człowiek. Żadnych przeciwieństw. Wręcz naturalna, beznapięciowa spójność. Życie świętego było raczej codziennym odkrywaniem coraz to nowszych darów Bożych, które nigdy nie kłócą się z uprzednio już odkrytymi. Podsumowując, śmiało możemy powiedzieć, że doświadczenie nocy towarzyszyło Janowi przez całe życie. W dzieciństwie, w młodości, podczas poszukiwania doskonałości w zakonie karmelitów przed reformą. Dalej dało mu się we znaki podczas próby reformy, a szczególnie najbardziej dobitnie w trakcie uwięzienia. I nawet jego końcówka życia nie była pozbawiona elementów oczyszczenia. To była noc w różnych odsłonach i z różną intensywnością. Tyle na dzisiaj. Jeśli nie widziałeś jeszcze wcześniejszego odcinka wprowadzenia, to zachęcam Cię do jego obejrzenia. Dowiesz się tam o kilku podstawowych sprawach dotyczących doświadczenia nocy ciemnej.
Natomiast gdybyś chciał wesprzeć produkcję tej serii, to wszystkie informacje, jak to zrobić, znajdują się w opisie. Z góry bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku naszej wędrówki poprzez ciemności do światła. Pozdrawiam serdecznie, ojciec Mariusz, Karmelita Bosy.